Witajcie ponownie w No Place Like Home. Zrobiliśmy szybko nowiutki dzionek. Zobaczymy, jak tam nasze piękne cranberriesy i arbuziny. Jeszcze nie gotowe. Jeszcze rosną. Tu się zrobiło. No teraz będzie trzeba troszkę. Czemu ty mnie tak robisz, typie, no? Może dwa razy i dwa razy. Teraz tu. Tu wrzucamy te. Wow. Zobaczymy, jaka będzie różnica z miodem. Teraz tak. Teraz muszę sobie, że 2000. Przez przypadek jeszcze jest ta czwarta. To teraz szybko powinno pójść. Ogarnięcia szybkiego. Dżemowarkę jeszcze bym zrobiła. A zobaczmy, co my potrzebujemy jeszcze do gry. To nic. To są podstawowe. Zwierzęta. Można iść do ziomeczka i do ziomeczki. Uprawa. Też już można iść. Super. I tu też super dżemowanie będzie. Czyli brakuje nam tej oliwy. Żurawiny potrzebujemy. No. Jesteśmy, słuchajcie, blisko. Przede wszystkim tak. Zestawik podstawowy. Przyda nam się dżemorium, je ulepszyć. To nie czy ja sięgam. O, sięgam do dżemorium. Super.
Fantastico. To zostawiam, bo się może okazać, że znowu będzie nam potrzebne. Tutaj czym się robi? To się robi. Skoczymy po miodzik. Za każdym razem nie tego robocika kliknę. Przeskoczymy kolejny dzionek. Bym chciała tą żurawinkę mieć. Zobaczcie. 2 dni w 4 minuty. To jest wynik. Mamy herbatę, mamy żurawinę, mamy arbuzy. Super. Stak dżemor. Potrzebujemy 16 tych. Okej. Nie ma dużej różnicy, jak się daje miodzik. Więc nie ma co specjalnie miodzikować. Raz, dwa, trzy. Trzeba to ułożyć. Proszę bardzo. No to jest fantastyczne. I teraz tak, na pewno już nie możemy wszystkiego zostawić. Ja już do Was to wrzucę. Chcę sobie kliknąć tylko tych 10, tych 10 na upgrade. Ja nie chcę tego wszystkiego ze sobą nosić. Tu ok, tu ok. Mleko, dobra. Nie, zapomniałam, tędy nie Lecimy. Dobra, dawaj to. Zwiększa obrażenia świdra. Zbiornik na wodę większy. Potrzebujemy czosnek. Buty do biegania. Pasek zdrowia większy. To już możesz regenerować, super. I plecak na fulla się jeszcze udało, mega. Dobra. Czekamy jeszcze na to jedzonko, aż się zrobi. Może nasiona wszystkie pozbieram w jedno miejsce. Poza kwiatkami oczywiście, bo to nam nic nie da. A ty znowu mi tak robisz. Dajcie skrzynkę na te nasionka. I teraz tak. Ja, ale fajnie. Dużo tego wszystkiego. Tu wrzucimy nasiona. Jeszcze jest konwalia. I to wy idziecie out. Do kwiatów. EQ. Tu się zrobiło. Tu nie będziemy specjalnie nic z tego. No i to jest ulepszenie. I teraz co tam trzeba? Czosnek i oliwa.
No tam w sumie teleport, ale już przeklikamy. Teraz trzeba do wszystkich połazić i pokupować ulepszenia. Siema. Dawaj sprinklera, ziomek. Tylko pytanie, czy mi teraz starczy jeszcze. Zostało tylko 260 jedzonków. Zobaczymy. Ile u ciebie? Hard. I na to już zabrakło. Resource shop. Okej, czyli musimy jeszcze więcej narobić tutaj tego przetworzonego żarełka. I wychodzi na to, że to jest teraz totalna podstawa dla nas. Okej, no skoro i tak musimy tu wtedy siedzieć, no to możemy sobie poprzetwarzać, no bo co? Ziemniaczki konserwuj. Pyk. Co ci jeszcze można dać? To. Jak są. Ty, a weź to. Okej. Teraz tam to trafić. Zróbmy tak. No i to zostało puste na dżemor. I tu możemy wrzucić rzeczy, które możemy zrobić dżemor z nich. Tego nie można dżemorować. No chodźcie tu. To jeszcze w razie czego zostawiam. Może się gdzieś tam dalej przydać.
Ok. Tu na przeróbkę dżemu. W międzyczasie, no znowu ty. No, o co w tym chodzi? To musi zostać, czegoś tu brakuje. Dynia, jajo. Nie, wszystko jest. Dynia, jajo, tylko zbieram majonez. Zabieramy wam dżemor. Dżemor może wskoczyć do góry. Tu są to poletka. Poletka można zabrać gdzieś dalej. Nawet tutaj, do tego. To musi się wszystko poprzetwarzać jeszcze. I teraz tak. Majonez. No ale już to się nie klikało, o co tu chodzi? Majonez, jajko zabieramy tu. Miód na razie nie jest nam potrzebny. Tu był kwiatek. No właśnie, czy kwiatek można tam przerobić? Zaraz zobaczymy. Tu zostały warzywa. Z tym poletkiem coś trzeba wymyślić. Gdzie ja dałam ten miodek? Tutaj. To są rzeczy do przetworzenia. To na razie tu jedną dynię. O, przetworzone. Masz dżemora. I znaczy nie przyjrzałam się, czy mogę tego kwiatka dać tam. Dobra, ty możesz iść na dżem.
Tak, ziemniaki i marchewka są do oswajania. I arbuz też był do oswajenia. To nie jestem pewna. Truskawki. Tak, marchewka ziemniak pamiętam na pewno. No właśnie cały czas mam, tak słuchajcie, coś świta z tyłu głowy, ale nie wiadomo. To na dżema. Ziemniaka jeszcze tu. Tu są kwiatki. Tu są inne. Czyli co, ten pusty. Ten. O, te krzesła są tu zamiecione. I tu tą ziemię, tak? A gdzieś jeszcze dawałam tą ziemię? Nie. Nie, nie dawałam nigdzie. I teraz tak. To jeszcze tu chowamy. To tam schowamy. To. Tutaj do oswajania. To tutaj.
Okej, schowamy tu drzemika resztę. Bo już na dzisiaj byśmy zakończyli, słuchajcie. Tylko schowamy te rzeczy nieużywane przez nas. No jeszcze tego. Dobra, masz pan. Ok, i sobie tepniemy już tutaj. I następnym razem pójdziemy dokupić tego ziomeczka. A na dziś Wam dziękuję i cześć.